Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na kanale PC Master. Dzisiaj przedstawię Państwu optymalizację przeglądarki Microsoft Edge. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy sobie w przeglądarkę Microsoft Edge. Wchodzimy w ustawienia tej przeglądarki, klikając w prawym górnym rogu te oto trzy kropeczki. Ustawienia. I mamy tutaj ustawienia całej naszej przeglądarki. Następnie przechodzimy do zakładki Prywatność, wyszukiwanie i usługi. Klikamy tutaj. I tutaj zmieniamy sobie opcję zapobiegania śledzeniu na ścisłe. Następnie, gdy to tutaj zmienimy, zjeżdżamy troszeczkę niżej i ustawiamy sobie wysyłaj żądanie nie śledź i uruchamiamy to. Następnie odznaczamy opcję zezwalaj witrynom na sprawdzanie, czy masz zapisane metody płatności. I tutaj jeszcze zjeżdżamy sobie niżej i schodzimy do zakładki zabezpieczenia. Sprawdzamy, czy mamy tu wszystkie opcje powłączane. Tutaj Microsoft Defender Smart Screen, blokuj potencjalnie niechciane aplikacje. To wszystko tu musi być włączone, jeśli chcemy korzystać bezpiecznie z internetu. Następnie, jeśli chcemy jeszcze bardziej zwiększyć swoje bezpieczeństwo, preferuje się na przykład wybranie usługodawcy dostarczanego do nas DNS-a przez wybierz usługodawcę i klikamy tutaj i możemy sobie wybrać interesujący nas DNS. W tym poradniku na razie tego nie pokazuję, będzie do tego nagrany kolejny poradnik, do którego zapraszam też serdecznie już w przyszłym tygodniu. Dobrze, następnie przechodzimy sobie do zakładki wygląd i tutaj, gdzie mamy dostosuj pasek narzędzi, ustawiamy przycisk strony głównej, żeby mieć po prostu szybki dostęp do Google'a na przykład. Włączamy to tutaj na niebiesko i tutaj wpisujemy adres Google'a. Tutaj zostawiamy tylko uruchomiony przycisk ulubione, żeby tu był tylko niebieski suwak, resztę odznaczamy. Przy uruchamianiu w zakładce zmieniamy opcję otwórz określoną stronę lub strony i tutaj ustawiamy sobie interesującą nas stronę główną. Może być to Google, może być to Bing, cokolwiek chcemy. Następnie po tych tutaj zastosowanych zmianach przechodzimy sobie do zakładki System i tutaj najważniejsze, odznaczamy ulepszenie uruchamiania, tutaj to odznaczamy tą opcję i kontynuuj działanie aplikacji w tle po zamknięciu przeglądarki Microsoft Edge też odznaczamy. Zaznaczamy sobie opcję używaj przyspieszenia sprzętowego, gdy jest dostępne i możemy, jeśli mamy do najnowszej wersji zaktualizowaną przeglądarkę Microsoft Edge, możemy sobie tutaj zmienić opcję oszczędzaj zasoby dzięki kartom uśpionym i tutaj wybieramy sobie czas, po jakim czasie mają te karty się uśpić, których nie używamy. Też jest to bardzo przydatne narzędzie w przypadku, gdy pracujemy na dużej ilości otwartych kart w przeglądarce. Możemy sobie na przykład na 5 minut dać i po 5 minutach karty, które nie są przez nas aktualnie używane, zostaną automatycznie uśpione, nie zabierając przez to pamięci RAM. Następnie przechodzimy sobie do nowej karty. W adres karty wpisujemy Chrome dwukropek, dwa ukośniki, flags. Klikamy Enter i ukazuje nam się oto takie ustawienia. Tutaj wyszukujemy nazwy Java i mamy tutaj opcję Experimental JavaScript. Możemy potestować sobie wydajność naszej przeglądarki na wyłączonym, jak i włączonym tym ustawieniu. Ja polecam osobiście to włączyć i uruchomić ponownie przeglądarkę. Jeśli będą występować jakiekolwiek problemy przez to, że ta opcja jest włączona, no to automatycznie wpisujemy sobie Chrome, dwukropek, dwa ukośniki w prawo, flags i wyłączamy tą opcję. Następnie odnajdujemy opcję Smooth Scrolling. Jest to opcja, która umożliwia nam płynniejsze przeglądanie stron internetowych. Jeśli macie ją na opcji domyślnej, polecam zmienić sobie na włączone. I tak samo uruchamiamy ponownie przeglądarkę internetową. Po zmianie tej opcji odszukujemy następujący atrybut. Po włączeniu opcji Smooth Scrolling odnajdujemy następującą opcję Enable Lazy Image Loading. Możemy sobie to wpisać tutaj w wyszukiwarkę u góry. I opcja ta odpowiada nam za lekkie opóźnienie ładowania fotografii czy też załączników na naszych stronach internetowych. Jeśli chcemy na przykład sobie podczas scrollowania, żeby zdjęcia ładowały się natywnie szybko względem ładowania się strony internetowej, opcję tą wyłączamy. Jeśli nie zależy nam na tym, żeby te zdjęcia bądź też jakieś miniaturki się ładowały tak szybko, przez co też strona może się z automatu troszeczkę szybciej załadować, opcję włączamy. Następną opcją, jaką odnajdujemy tutaj w tych ustawieniach, będzie Enable Lazy Frame Loading. Jest to opcja adekwatna do poprzednika, czyli albo jeśli ją włączymy, z opóźnieniem ładują nam się klatki strony internetowej. Jeśli mamy wystarczająco wydajny sprzęt komputerowy, polecam tą opcję wyłączyć. Jeśli nie, zostawić na default albo na enable. Wszystkie zastosowane zmiany tutaj w tych ustawieniach, jeśli coś będzie nie tak, możemy przywrócić sobie do ustawień fabrycznych, klikając przycisk Reset All. I uruchamiamy ponownie przeglądarkę internetową. Po tych wszystkich zastosowanych zmianach w przeglądarce Microsoft Edge przeglądarka powinna znacznie przyspieszyć swoją pracę w wyszukiwaniu stron internetowych i ich ładowaniu. Z tego poradnika byłoby to na tyle. Jeśli odcinek Cię spodobał, zapraszam Cię do moich sociali w opisie materiału i do subskrybowania tego kanału. I do następnego. Trzymaj się, cześć.